Spotkanie dla mnie jest przede wszystkim bycie z in-, drugą osobą. Niekoniecznie rozmowa z nim, ale sama obecność jego. Mi się wydaje, że pięknym przeżyciem, bo sama obecność drugiego człowieka uczy nas czegoś. Spojrzenia na tego drugiego człowieka, patrzenia się na świat czasami z jego perspektywy.
Dla mnie spotkanie jest tym, kiedy możemy się spotkać z przyjaciółmi, porozmawiać, pośmiać się i miło spędzić czas.
Zacznijmy od tego, że człowiek jest istotą społeczną i że potrzebuje kontaktu z drugim człowiekiem, tak? I spotkanie właśnie mu to umożliwia i jest właśnie taką tego formą, formą komunikacji.
Jest możliwością rozmowy między dwojgiem albo kilkoma osobami. Spotkanie zawsze mi się kojarzy ze spotkaniem rodzinnym. Przede wszystkim spotkanie wigilijne. Takie to jest charakterystyczne spotkanie, kiedy wszyscy przy jednym stole możemy porozmawiać, możemy e, wspólnie omówić e, tutaj nasze problemy, sprawy.
Spotkanie jest dla mnie na pewno formą pewnego zżycia się z innymi ludźmi. Na pewno jest pewnym rodzajem rozluźnienia się, rozrywki, takiego odpoczęcia od wszelkich problemów. No, na pewno można się czegoś nauczyć i to naprawdę może być bardzo edukujące, również pouczające, przy czym możemy pogłębiać swoją wiarę również.
Na pewno nie jest e, styknięcie się dwóch osób i cześć, cześć, co tam, nic, pa. Tylko to jest bardziej takie dowiedzenie się czegoś na temat drugiej osoby.
Dla mnie osobiście spotkanie jest takim ludzkim, ale też takim duchowym otwarciem się na drugiego człowieka, z którym mogę porozmawiać, z którym mogę dzielić wspólnie czas, z którym mogę się cieszyć, ale też z którym mogę się smucić. Jest to czas, który pozwala nam budować relacje, budować społeczeństwo, budować to, do czego zmierzamy.
Wydaje mi się, że to jest coś pięknego, dar od Boga, który musimy wykorzystywać.
Okazją do poznania wielu ludzi, ale też do pogłębienia więzi z przyjaciółmi, do podzielenia się różnymi informacjami, jakie zdobyłem ja, czy właśnie te osoby, z którymi się spotykam, do zwierzenia się czasami, gdy mam jakiś problem, czy gdy właściwie mogę komuś pomóc dzięki swojej radzie, swojemu doświadczeniu.
Spotkanie jest dla mnie wyjściem z przyjaciółmi na pizzę, porozmawianiu o takich głupich, błahych tematach, na przykład jaki będzie wynik meczu między Barceloną a Realem.
Spotkanie to jest tak jakby całe nasze życie, bo całe nasze życie jest ciągłym spotkaniem, czy to z ludźmi, czy to z Panem Bogiem też, ale tak samo teraz tutaj siedzimy, to też jest jakieś spotkanie, więc nasze życie jest ciągłym spotykaniem się z ludźmi i z całym światem tak naprawdę. I spotkanie zawsze nam coś daje. Są to czasem takie może nie za fajne jakieś doświadczenia, Ale zawsze nam coś daje.
Spotkanie jest możliwością poznania naprawdę wspaniałych ludzi. Oprócz tego można w jakiś sposób pogłębić swoją wiarę, dowiedzieć się czegoś ciekawego i w miły sposób spędzić swój czas.
Spotkanie to taka fajna rzecz, gdzie można spotkać się z ludźmi, porozmawiać, pośmiać się, też porozmawiać o swoich problemach.
Formą takiej zabawy, spotkania się z przyjaciółmi.
Spotkanie, no jeżeli można byłoby rozważyć kilka opcji, bo, bo spotkanie może być różne, może być z przyjaciółmi, może być to wyjście, y, spotkanie z rodziną, może być to spotkanie takie w sumie w samotności, jak teraz przeżywamy tutaj na rekolekcjach z, z Panem Bogiem.
Spotkanie jest to wspaniała rzecz, na której się spotykają wspaniałe osoby, mądre.
Nie wiem, spotkanie jest trudno zdefiniować. Można na przykład mieć spotkanie z drugim człowiekiem, spotkanie ze zwierzęciem, na przykład pająk cię może zaskoczyć, masz spotkanie z pająkiem pod prysznicem.
Moim zdaniem to jest zawsze jakiś drugi człowiek, to jest ten ktoś, kto staje obok mnie, ale i ja sam, który muszę w jakiś sposób otworzyć się na tego drugiego człowieka. Bo moim zdaniem tylko wtedy sens ma spotkanie, kiedy jest te dwie osoby i otwarte na siebie. Ja otwieram się, ale cały, z tym, co jest dobre we mnie i co jest złe we mnie, i to, co piękne, i to, co jakoś tam może zranione.
Spotkanie dla mnie jest formą spędzenia czasu z drugą osobą, za sposób egzystencjalny, zabicie czasu z kimś, dla kogoś, o czymś.
Spotkanie dla mnie jest sposobem na mile spędzony czas z przyjaciółmi.
Spotkanie jest wydarzeniem, które może się udać, a może się nie udać. Jest misterium, jest tajemnicą. Przede wszystkim byciem wobec, to znaczy jestem z kimś, jestem dla kogoś i ten ktoś, ktoś jest dla mnie. I w ten sposób to jest coś, co zupełnie nas przekracza, bo to oznacza, że ja wychodzę z siebie, wychodzę ku innemu i to jest coś, co mnie przemienia i przemienia tego kogoś. To daje szczęście.
Jest to spędzanie czasu z bliskimi ludźmi i dzielenie się swoimi przeżyciami.
I tylko wtedy moim zdaniem można coś nazwać spotkaniem. Jeżeli dwie osoby stają w pełni otwartym sercem, umysłem, otwarte na siebie i na drugiego człowieka.
Spotkanie to jest takie coś i że mogę się z kimś zobaczyć. No, coś takiego.